Cześć moi drodzy, serdecznie zapraszam do wsparcia naszego kanału. Pozwoli to nam rozwijać się i publikować jeszcze więcej opowiadań specjalnie dla Was. Link do zbiórki znajdziecie w opisie. Z góry dziękuję za każdą wpłatę. A teraz zapraszam na film. Identyfikator podmiotu S C P osiemset dwa. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Wokół terytorium S C P osiemset dwa musi być utrzymywana strefa bezpieczeństwa na obwodzie piętnastu kilometrów. Ze względu na wielkość zabezpieczonego obszaru oraz izolowany charakter terytorium S C P osiemset dwa, znaki ostrzegawcze, rowy, zautomatyzowane systemy bezpieczeństwa i regularne patrole uznano za wystarczające, aby zapobiec nieuprawnionemu wtargnięciu. Nie mniej niż trzy obwody bezpieczeństwa muszą być nieustannie utrzymywane w obrębie obszaru. Obwody te muszą składać się z obwód zewnętrzny, podstawowe ogrodzenie, rowy oraz betonowe i stalowe przeszkody, regularne patrole wyposażone w broń przeciwpancerną, obwód pośredni, dodatkowe przeciwczołgowe rowy i przeszkody. Obwód należy również zabezpieczyć nieprzerwaną linią min przeciwpancernych. Obwód wewnętrzny. Obwód wewnętrzny należy zabezpieczyć nieprzerwaną linią zapór przeciwczołgowych, smoczych zębów, wykonanych ze zbrojonego betonu. Należy zastosować dodatkowe miny przeciwpancerne. Dostęp na terytorium S C P osiemset dwa za pomocą pojazdów jest zabroniony. Jedynymi dozwolonymi sposobami transportu są pieszo lub drogą powietrzną. Pod żadnym pozorem nie można naruszać ani usuwać zabezpieczeń obwodowych, aby umożliwić dostęp dla pojazdów. Jedynie personel poziomu trzeciego lub wyższego może poruszać się po zabezpieczonym terenie. Jakikolwiek nieautoryzowany wstęp skutkuje natychmiastową terminacją. Opis. S C P osiemset dwa wydaje się być średnim czołgiem Renault Char B jeden z okresu drugiej wojny światowej. Jednakże w przeciwieństwie do zwykłych czołgów S C P osiemset dwa może poruszać się samodzielnie. Nie wiadomo, czy S C P osiemset dwa jest rozumny, czy też w ogóle posiada jakąkolwiek inteligencję. Lecz dzięki skanom w podczerwieni dalekiego zasięgu i stałemu nadzorowi S C P osiemset dwa nie odkryto żadnej ludzkiej załogi.
Sam czołg podczas działania jest w bardzo złym stanie. Podczas gdy personel nie był w stanie podejść wystarczająco blisko, aby właściwie zbadać obiekt, jasnym jest, iż podmiot jest znacznie uszkodzony. Brakuje najwyższej wieży. Uzbrojenie na powierzchni kadłuba jest niefunkcjonalne, bieżniki są bliskie odpadnięcia, a sam kadłub jest dziurawy i zużyty w związku z wiekiem obiektu i uszkodzeniami bitewnymi. Obiekt jest jednak nadal zdolny do działań poza przewidywanymi specyfikacjami wydajności i jest w stanie osiągnąć prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę, w przeciwieństwie do znajdujących się w dokumentacji technicznej dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Skany w podczerwieni wykazały również ślady ciepła wokół miejsc, w których powinny znajdować się silniki, co jest niezgodne z sygnaturami cieplnymi konwencjonalnego silnika, przez co nieznany jest główny mechanizm napędu S C P osiemset dwa. S C P osiemset dwa jest również znacznie odporny na uszkodzenia. Próby zniszczenia zostały zakończone niepowodzeniem, ponieważ S C P osiemset dwa może przyjąć wielokrotne trafienia z broni przeciwpancernej i pozostać w stanie działania. Pomimo iż ostrzeliwywanie obiektu wydaje się wywoływać efekt jedynie kosmetyczny, może ono skutecznie zmuszać obiekt do wykonywania odwrotów. S C P osiemset dwa patroluje obszar o powierzchni około sześciu kilometrów kwadratowych na francuskiej wsi w pobliżu usunięto. W obrębie tego terytorium znajdują się główne ruiny miejskie, będącą pozostałościami miasta usunięto. Z zapisów wynika, że miasto zostało założone na początku szesnastego wieku i opuszczone na początku dwudziestego wieku. Jednakże nic nie wskazuje na powód opuszczenia miejscowości przez jej mieszkańców. Po wkroczeniu na teren działań S C P osiemset dwa intruzi natychmiast będą śledzeni i prześladowani przez S C P osiemset dwa, który będzie stale atakował ich w dowolny możliwy sposób. Nie wiadomo, czy S C P kiedykolwiek opuścił granice ruin. Wydaje mi się jednak, że nie wykazuje on zainteresowania próbą ucieczki i pozostaje w obszarze zabezpieczenia. Co dziwne, najosobliwszym aspektem S C P osiemset dwa jest muzyka nieustannie emitowana z wnętrza kadłuba. Ta sama muzyka jako echo może być czasem rejestrowana w nocy na całym terenie.
Analiza zeznań naocznych świadków i nagrań pokazała, że S C P osiemset dwa ma tendencję do emitowania muzyki z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jakość jest jednak bardzo słaba. Muzyka ciągle przeskakuje i wiesza się, porównywalnie do odtwarzania przez stary gramofon w złym stanie. Analitycy sklasyfikowali dziewiętnaście utworów, lecz znaczna liczba innych pozostaje stale nierozpoznana. Nie wiadomo, co dokładnie wywołuje to zjawisko, lecz wysunięto hipotezę, iż jest to forma wojny psychologicznej, którym celem jest zdenerwowanie i zdezorientowanie wrogów, chociaż nie zostało to potwierdzone. Dodatek. Z powodu ponad czterdziestu siedmiu ofiar od czasu zabezpieczenia wszystkie zespoły rekonesansowe mają teraz składać się z personelu klasy D wyłącznie ze środowisk wojskowych.